Siemanko, witam w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem mam dla Was halloweenowy film Itsy Bitsy, czyli jak sam tytuł przynajmniej mi się kojarzy z pająkami. No i się nie zawiodłem, jest to horror Mike'a Gallo, który opowiada o rodzinie, która przeprowadza się z Nowego Jorku gdzieś na wieś. No i tam, nie chcę powiedzieć, co się dzieje, ale generalnie zaczyna nawiedzać ich wielki, jebitnie wielki pająk, który jest mniej więcej jak moja głowa, albo jeszcze troszeczkę większy. No i powiem wam tak, czekałem na ten film, ponieważ w sumie boję się pająków, ale takich, wiecie, takich mięsistych, takich grubych, takich jak w tym filmie, no bo kto by się nie bał takiego pająka. Ale mam bardzo wiele problemów, ponieważ czekałem może niedługo, ale jakiś czas na ten film i zawiodłem się bardzo, bo po pierwsze, w tym, w tym filmie nie ma żadnego klimatu. Um, jest taki jakby robiony na szybko, bezpłciowy, nic się w nim praktycznie nie dzieje. Gra aktorska jest naprawdę słaba, oprócz dzieci, czyli Armand Dabro i Chloe Perrin. One naprawdę zrobiły w tym filmie największą robotę, były takie niewinne, przestraszone i zarazem ciekawe całego świata, a najbardziej poddasza, nie wiem dlaczego, ale ja bym tam w ogóle nie wchodził. Cały film jest naszpikowany może nie głupimi decyzjami, ale takimi bardzo nienaturalnymi rzeczami, jak na przykład pająk, który powiedzmy waży pół kilo. No powiedzmy pół kilo waży. To naprawdę był duży pająk. On ma siłę jakby siłować się z ludźmi. To było takie nienaturalne i takie aż dziwne, dlatego ten film tak odepchnął mnie od siebie swoim takim minimalnym realizmem. Kolejna rzecz, efekty specjalne były naprawdę kiepskie. Generalnie tylko pająk został zrobiony z C G I i to było widać, że to jest C G I. Szkoda, bo mogliby zrobić praktyczne efekty specjalne, czyli po prostu mieć jakąś plastikową, wiecie, figurkę pająka i były sceny, w której ten pająk był plastikowy, ale to były sceny, w których pająk w ogóle się nie ruszał. A na przykład sceny, w których pająk chodził po ścianie, czy gdzieś tam po podłodze, to już był pająk C G I i, i był naprawdę kiepsko zrobiony. To było widać, że, że jakby był wyrwany z innej, z innej bajki jakby. No nie wiem, musicie zobaczyć na własne oczy, ale był naprawdę na, na maksa mało naturalny. No więc jak na halloweenowy horror, na taki przedsmak Halloween, no to muszę powiedzieć, że no okej, ujdzie. Da się to obejrzeć, nie jest to takie tragiczne, ponieważ były sceny, które były tak dosadnie pokazane, przynajmniej dwie z Zresztą nie opowiem o czym, bo może obejrzycie ten film. Um, ale jakbym miał oceniać ten film, porównując go do innych horrorów, no to wypadł naprawdę słabo, chociaż nie znam zbyt wielu horrorów o pająkach jako głównych straszakach, no chociaż jest parę, no to muszę powiedzieć, że wypadł bardzo, bardzo słabo. Um, dlatego ode mnie Itsy Bitsy na Halloween dostaje takie, takie cztery. Jest to takie ujdzie. Ujdzie, można to obejrzeć, ale naprawdę, no, jeżeli miałbym wybrać się to do kina, to zastanowiłbym się dwa razy, czy warto wydawać mi te dwadzieścia złotych na bilet, czy ile wy tam płacicie e, w waszym kinie za bilety. Jeżeli oglądaliście Itsy Bitsy, to dajcie znać w komentarzu, czy macie podobną opinię do mojej, że to był taki film eh, eh, taki eh. Czy może wam się naprawdę podobał? Piszcie tylko kulturalnie. Trzymajcie się, na razie.